Dobry, dobry, dobry dzionek, jestem Żądny Przygód i jesteśmy na dworcu. I nie podpiąłem mikrofonu, więc nie, bez sensu, że to nagrywam.
To jest jakiś bunkier stary?
Właśnie, co to jest? Już mi się podoba.
No tak, no bo tylko my jesteśmy tacy głupi, żeby nie skorzystać ze ścieżki. Eksploracja niedostępnego zamczyska, które jest otwarte dla turystów. Co chcecie powiedzieć? Sowa. To jest pierwszy opuszczony obiekt, znaczy nie pierwszy, ale pierwszy, który jakkolwiek rozważamy. Ale wygląda na zamknięty. Zamknięty. Nagrywam. <laughs> Oczywiście, że nagrywam.
Szkoda mi baterii w aparacie na... Na wieżę ciśnień.
Jak nie wejdziesz?
Którędy?
Nie wiem. Czy to jest legendarna, opuszczona myjka P K P? Warto tam wchodzić? Legowisko żula. Mmm, nie widziałem jeszcze nigdy. Wow, niezwykłe. Nigdy nie byłem w tak ciekawym miejscu. Uwaga, to jest bardzo niebezpieczne, nie róbcie tego w domu. Ty patrz, znalazłem opuszczone wagony P K P.
No, z pewnością.
Chodźmy tam.
Nie.
Jest opuszczony. Nieważne, chodź tutaj. I co, jest opuszczony? Też nie wiem. Siema, ptaszor.
A nie, to w sumie nawet to nie tego nie żeby zrobić.
Idziemy.
Jesteśmy w środku głuszy, nikogo nie ma, żadnych szans na przeżycie.
Może być.
Ciuch, ciuch. Ciuch, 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 ciuch.
Ciuch, ciuch.
Ciuch, ciuch? Ciuch, ciuf. Nie, ciu...
Ciuch, ciuch.
Ciuch, ciuf. Tak?
Ciuch, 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 ciuch.
Nie wiem. Ten budynek właśnie tutaj jasny, wysoki, to jest komenda policji. Tu jest obiekt. To trochę go dyskwalifikuje. Ja nie mogę, to muszę równo trzymać.
Ale nie trzęść się.
Nie, no nie. Będziemy zwiedzali opuszczony port. Jej. Wy nic nie będziecie mówić, tak? Będziecie tacy smutni, bo już tutaj byliście.
Tak, jesteśmy niewyspani, zmęczeni pięciodniową podróżą. Idziemy cztero-dniową.
Wiesz, od czego to jest skrót P W?
Nie.
Przycisk zagłady.
Ty przypad bezpieczeństwa.
Tak, to na pewno bezpieczne. No, wysoko tam jest. Naprawdę.
Widok jest potem w dół. No, tam nie byliśmy w ogóle.
Fajny widoczek. A tu jest w ogóle świetne. W tym budynku obok to wyjście donikąd. Bo tutaj musiał być po prostu człon między tymi dwoma budynkami.
Coś musiało być.
Coś ewidentnie musiało być. Zakręcisz tym? Wow. Okej, to teraz z powrotem schodzimy na dół i idziemy do drugiego budynku. Tego bardziej rozległego.
Tu masz na
Tym okienkiem? Jej, przyciskanie się.
Tu trzymaj, trzymaj.
Dzięki.
Ławeczki bar jest.
Być może część z Was tego nie wie, ale ten odcinek sponsorowany jest przez pasztet. Ale nie byle jaki pasztet. Każdy pasztet, ponieważ pasztet na eksploracji jest bardzo dobry i każdy prawdziwy eksplorator powinien na eksplorację zabrać ze sobą przede wszystkim pasztet. Napiszcie w komentarzu swój ulubiony pasztet. Ale prawda jest taka, że jestem sprzedajny bardzo, więc jakby jakaś firma produkująca pasztet chciała mi dać na przykład dożywotni zapas pasztetu, to ja bardzo chętnie ją zareklamuję.
Ale strome schody. O, prawie jak drabina. Jest klapa.
Tak, to...
Waży z osiemdziesiąt kilo i jest podparta tą deseczką tylko. No fajnie. Mm, tutaj fajniej pachnie, jest taki przyjemny zapach drewna.
I można w sumie do niej... A nie, nie przejdziemy.
Dach tamtej wieży brzmi dobrze. A tutaj mamy sam port. Zbiornik wodny i barki.
Nie, nie pełny ten nie?
Jeszcze dziś w jedynce Freeman Urbex opowie nam o porcie miejskim. Czemu powiedziałem w jedynce? Przecież to jest ten...
Czyli to będzie łuszczarnia jęczmienia? Na to wychodzi. Bo to całe idzie w górę, leci w dół, tu są taśmociągi, były bynajmniej kiedyś.
Czyli do tego możemy dodać jeszcze, że port powstał... Nie musisz mi pokazywać telefonu, zapamiętałem, że to jest przełom dwudziestego wieku, to wystarczy. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy, tysiąc dziewięćset pierwszy.
Dokładnie.
Jej, trafiłem. Powiem wam, że to wygląda bardzo zabawnie, ponieważ e, mamy trawę porastającą, powiedzmy, miejsce, gdzie wcześniej był strych, a za nami widzimy taki industrialny krajobraz. A tam stoi dwójka ludzi i uważa, że głupio to ja wyglądam, kucając w ten sposób przed kamerą. Kto cię opuścił? Uwierz, życie ma sens.
O, jestem opuszczony.
Fajne autko. Da się nim odjechać? Salut mi familia.
One last ride.
Za dużo szybkich i wściekłych. Nie wiem, jak bardzo, jak bardzo odpowiedzialne to jest. Chyba średnio.
<laughs> Co za chory człowiek. Jak tam? Daleko nad rzeką znajduje się fort, do którego będziemy teraz zmierzać. Wow, to najlepszy urbex, jaki widziałem w życiu. Nigdy nie byłem w lepiej zachowanym obiekcie.
Nie, nie, nie wchodź. To jest skrajnie niebezpieczne. To wszystko grozi zawaleniem.
Chyba masz rację.